To co? E, szybki restarcik i inna mapa?
Restarcik, panowie, inna mapa, już ta była tyle
Inna mapa?
Inna mapa,
czasu.
No właśnie.
Jestem za.
Inna mapa, szybki restarcik.
Trzecia mapa?
Dawaj, Mandzio, no.
Kto wychodzi, kto wychodzi?
A czy możemy takie decyzje robić?
Dobra, Szymek.
Szymek.
Dobra.
Złapany.
Jakby Mandzio wytyfy!
Złapany.
Wytyfy!
O nie. Niewinność. Zna, niestety ska skazany na niewinność. Co mam powiedzieć? Ajajaj. Okej.
O, no, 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 no.
No nie.
No, no, Powiem tak.
No nie.
O nie, Kuba.
Patrząc kto umarł, aż po prostu nie chcę podpieprzać killera. Ja może nie wiem kto to zrobił, ale właśnie się zaśmiał.
No, widzisz, Jest.
Znaczy, to mógł zrobić każdy.
Zaha.
Kamil?
Jest jak jest. No Zaha, no jest jak jest.
Jest jak jest. Ja go nie zabiłem.
Mhm. O, to ciekawe.
<laughs>
A
Nie jestem zabójcą, bo to nie ja!
Za, powiem wam czat, Znaczy czat, czat, wy też możecie
Dziękuję bardzo.
Kamil.
być czatem. Jak to było?
No.
Strzelam z działa, wstąpiłem na działo, strzelam sobie, po czym wracam się do kafeterii, bo na górze są pstryczki do włączenia. Nie wiem jaki tam był quest, ale jakiś jest, no nie?
Mhm.
I z kafeterii w moją stronę od góry idzie Zaha.
Tak.
Mijam go i nagle widzę ciało.
Jakie od góry? Ty co ty gadasz?
Dlaczego go nie zgłosił? No byczku, byczku.
Byczku.
Zaha. Powiem tak, szans jest osiemdziesiąt siedem i pół procent, że to Zaha.
Słucham. Ale że co?
Co, jak to szybko?
Ewron, nie powiedz,
kurde.
Jak policzył.
że co, że co?
Jak równo.
Że co? I- Ale, że co, że, Zaha?
Że go zabiłeś, że go zabiłeś, tak.
One plus three, two, quick
Dobra, Kamil, ja ci powiem tylko tyle. To jest nieprawda.
Mhm. Co robisz?
Eee, słaby argument
To znaczy-
Dobry argument.
troszeczkę. Powiem wam,
Jeżeli chodzi tutaj o wiarygodność słowa, ja tylko chciałem powiedzieć, że no Zaha mnie nie zawiódł. Ewron od trzech dni jest o siedemnastej na naszych treningach z Twitch Rivals podobno, a był tylko jeden raz.
Mhm.
Niemniej jednak...
Zatem Zaha jest bardziej zaufany tutaj.
Ja- nie, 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 dobra, dobra, nie, nie, nie,
Wiesz co, Mandzio?
Ajaj.
czekajcie, żeby nie było. Jak wszyscy teraz słuchacie, wszyscy na czacie są mi świadkami, ja nie zabiłem Kuby.
No to być może tego nie zrobiłeś.
Nie no dobra, skip.
Tego nie wykluczam. Ten, generalnie jest to dosyć mocny argument, co Ewron powiedział, jednak, że Zaha wychodził bezpośrednio z miejsca, gdzie było ciało i
Dziękuję.
No brzmi to sensownie.
wydaje mi się, że to może być jednak Zaha, mhm. mam takie lekkie. A drugi jest Szymek pewnie, bo nie chciał, żebyśmy zmieniali mapy.
Tak.
Bardzo
Zaha.
Ja chciałbym powiedzieć, że ja...
Że co?
Że co?
No dobra.
Że się wyciszył.
Słyszeliście to?
Że-
Je!
Wy ty, Szymek!
Generalnie tak. Zaha, jak coś, jak coś, będę awczył jakieś dziesięć minut w kafeterii, możesz mnie zabić, idę siku, dziękuję.
Na pewno chciał
Nie, ale...
Ja mam dać?
powiedzieć, że jestem zdrajcą.
Nie, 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 no Zaha jest chyba, mi się wydaje, że Zaha jest dosyć...
Nie no, skipuję jak coś.
to jest dosyć, To jest dosyć duży procent szans, że Zaha jest winnym.
No tak, tak.
Bezpośrednio widziano...
Ja, ja chcę wam tylko powiedzieć jedną rzecz. Nie, w tej grze ani jednego kłamstwa nie powiedziałem. Ja jestem
No, no wiem, no nie zabiłeś Kuby, okej.
razu, Nie powiedziałem żadnego Więc y, przykro mi, ale po prostu nie chcę, żebyście robili ze mnie.
On ma taki, on ma taką pięć minut kłamstw i on teraz ciągle mówi kłamstwa.
Dobra, ja idę w to.
A ewron właśnie robi ze mnie kłamcę. Będą klipy wysyłane.
Nie, powie... Zaha, powiedziałem, że jest osiemdziesiąt siedem i pół procent, nie powiedziałem.
A,
Dokładnie.
To jest
Zawsze
No to no,
Powiedziałem, że jest bardzo duża szansa, że to ty, ale nie powiedziałem,
Ale to, słuchaj, no to co, Zaha widział ciało i se stwierdził, że wyrąbie się na nie? Nie wiem czemu.
Może nie widział.
No właśnie.
Ja tam na górze nie byłem.
Oj,
Dla mnie to było sensowne bardzo, co powiedział ewron. Więc to zagłosowałem, ale widzę, że większość wolała skipnąć. No cóż, tak też można. No dobra. W takim razie robimy questy dalej. Co nam pozostało w tym czasie? Niestety nie udało mi się zrobić tego questa w nawigacji, co mi się bardzo nie podoba, ponieważ kurde to jest taki pojedynczy quest, który mi tam został. I kurde, muszę się tam wracać specjalnie po to, żeby zrobić tylko i wyłącznie tego jednego questa. Więc to mi trochę smutno jest. Zaha. Boję się tak to kurde Zachy, bo rzeczywiście może tak być, że on jest tym zdrajcą. Okej, jest ewron, jest... Kto to jest? Kto jest zielony? bladii. Okej. Diabeł. Nie ma tu ciała. Taki plus. Kim ja jestem w ogóle w tym pomieszczeniu? Z Ewronem. Jest szymeq. Podoba mi się to, że jest tu szymeq. Kurde, boję się biegać z Szymkiem. Bardzo się boję. Zaha, tym bardziej się boję. Dobra. No jak dla mnie Zaha jest.
Zaha przy mnie zabił. Nie ma opcji, że to... Widziałem, jak Zaha zabił po prostu. Już mamy dwa dowody na Zahę.
I to jest prawda, i to jest prawda.
Ej, to jest
prawda! Szanuję, dziękuję ci, że mówisz prawdę, bo ewron kłamał po prostu. A
Zaha do jasnej cholery! Gdzie kłamałem? Powiedziałem, że jest osiemdziesiąt siedem i pół procent szans, że jesteś killerem. Gdzie
Nie, powiedziałeś na początku, że to ja zabiję, a potem zmieniłeś na to, że...
Więc okazało się, że dwanaście i pół.
Po, potrzebowaliśmy do tego jeszcze dodatkowych dwóch trupów.
Zmieniłem, bo się pomyliłem.
Nie, no. Nie,
Dobra, dobra, panowie, słuchajcie, ale teraz musimy zadać sobie ważne pytanie.
Pierwsze słowo. Mhm.
Czy na statku chcemy gościć tutaj kłamcę, czy chcemy gościć mordercę?
No właśnie.
Kłamca jest spoko.
A kto jest kłamcą, kto jest mordercą, bo się trochę pogubiłem.
Ja nie jestem kłamcą. Co do tego, to ja nie kłamałem.
Mm.
A co jeśli jak Wekid
Ani-
A jeden jest kłamcą, tak?
wykorzystał to?
Ale on... On powiedział, że to jest prawda, że zabił.
Ej, ale jest taki sławny cytat. Kłamca zawsze kłamie.
Nie no kurde, ja się już pogubiłem, na kogo głosujemy.
To i tak kłamiesz.
Ej, ja się totalnie pogubiłem, na kogo my głosujemy.
Jakby...
No ja na Zachę.
No dobra, no.
Dziękuję za głos.
No dobra.
Zaha, a ty serio nie zabiłeś Kuby?
Nie.
No przecież ci nie okłamuję.
Nie serio.
Aczkolwiek ja się...
No przecież ja powiedziałem, ja powiedziałem ci, że nie okłamię ciebie i powiedziałem, że ty ja nie zabiłem. No.
Aczkolwiek ja się dziwię.
Ja wiem, że jestem martwy, ale Zaha
osiemdziesiąt siedem i pół procent.
Nie, powiedziałem na początku.
Ja nie mam pojęcia, czemu za pierwszym razem skipnęliście, naprawdę.
No bo Zaha nie kłamał.
<laughs> Musieliśmy stracić kolejne dwie osoby, żeby wyrzucić mordercę. No niestety. Pozbył się dowodów. Trzeba było zabić Bladiego. <laughs> Który na niego głosował. No niestety, tak wyszło. No cóż. Mm, idziemy sobie łączyć kabelki. Czyli drugi pewnie jest szymek, no. Obstałem, że jest szymek. Dobra, robimy tutaj zadanie, którego nienawidzę z całego serca. Jakoś kurde, strasznie mi nie podchodzi to zadanie. W sensie jest bardzo długie. Dobra, git. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, mamy to. Jestem daleko trochę od tego wszystkiego. Nie podoba mi się to bardzo. Mm, mam jeszcze dwa zadania w nawigacji do zrobienia. Więc polecimy sobie szybko do nawigacji i sobie zrobimy te questy. Żeby jakoś nie przedłużać. Mm, dobra, jest tu Miki. Czy Miki chce mnie zabić? O, to jest pytanie. Co jest? Gdzie zniknął Miki? On już uciekł? Dobra, to jest diabeł. Czy przy mnie Miki wskoczył do Wenta? Nie, raczej wątpię. Nie byłby raczej taki głupi. Wątpię w to. Diabeł tak podejrzliwie za mną biegł. Jakby...
Dzień dobry! Znalazłem, słuchajcie, w kamerowni, w kamerowni znalazłem ciało Ewrona, bo już wykonałem sobie wszystkie zadania i mówię, a nagram sobie vloga, więc poszedłem sobie do kamerowni.
Dzień dobry. Co?
O
TikTok
No i mówię,
kurde.
nagrywany?
i mówię, wy ty fy, Ewron, ty chciałeś też to zrobić co ja, ale tobie się nie udało. Więc no, jak widzicie, Ewron zginął. I żad...
Jakie było ostatnie zadanie, Szymek, w ogóle, co, ro- co robiłeś, bo tego, ja też już skończyłem zadanie.
E, musiałem, re-, musiałem reaktory, wiesz co? I ja, ja w ogóle przebiegałem mapę dookoła i miałem drugą część ustawienia tych, tych takich...
To z numerkami miałeś, czy ze Simon Mówi?
E, e, nie reaktory, mówię ci, że te silniki. Miałem, e, zrobiłem na początku, zacząłem ten e, i biegłem tak dookoła, robiąc wszystkie zadania i skończyłem na górnym reaktorze w lewym górnym rogu usta-, znaczy nie wiem, czy to są reaktory, to
Mhm.
Dobra, a gdzie był kto?
są takie T T.
Może tak zacznijmy.
W kamerowni.
Na spawnie byłem teraz.
Ty byłeś w kamerowni, Mandzio?
Nie, nie byłem w kamerowni. Ty mówiłeś, że byłeś w kamerowni. Diabeł, gdzie byłeś ty?
A, nie, bo ty się spytałeś teraz, kto gdzie był.
Ja z Eybim byłem. Gdzie by byliśmy, Eybi?
W kafeterii, ja zbiegałem w
Chyba teraz w kafeterii był.
Dobra, Miki, gdzie
dół.
I Mandzio.
byłeś? A ty, Miki, gdzie byłeś?
Spawn.
Spałem? Jak spałem?
Spawn.
Pał, pał.
Spawn.
A spałem.
Kafeteria.
Yy, widziałem, jak Szymek robił zadania, a Diabeł z A B byliście, te, byliście teraz razem, tak?
No tak.
No tak, my sobie chodziliśmy cały czas, questy robiliśmy.
No to Mandzio. No i Mandzio.
Miki, jak ty chyba pijany jesteś.
Albo Szymek. Szymek mógł zabić i zgłosić.
Ale przecież widziałeś, jak robię zadania.
Tak, tak.
Nie, właśnie, no właśnie, co ja gadam, to Mandzio, no.
No właśnie.
No bo, ej, no co ty
Ja
No to w takim razie jest to...
gadasz?
właśnie. Ja daję na Mandzio,
Panowie.
Jank.
znaczy tłumacz się, ale dla mnie jest w stu
Diabeł, diabeł, A B.
No
procentach, dlatego.
Mhm.
ja byłem z Eybim po prawej stronie cały
No tak, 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 my
Cały czas byliście
czas.
A ile
byliśmy razem.
razem?
nam zadań zadało?
Tak.
Tak.
Zostało?
No to panowie, głosujemy na Mikiego, wypierdzielamy impostora i tyle.
Trochę jeszcze. Yy, ja, niemożliwe, bo ja zabiłem...
<laughs> What the fuck,
Ja,
Co?
teraz? No
O, ty
ja, znala,
do, dwóch się
zabiłeś kogo?
ja znalazłem już...
bombardują, bijcie się panowie.
No Zachę zgłosiłem.
Papier, kamień, nożyce normalnie, kto
Zabiłeś, zabiłeś
No i co z tego, że
będzie tutaj.
Yoshiego i zgłosiłeś Zachę?
zgłosiłeś Zachę?
<laughs> Zgłosiłem Zachę,
I
To znaczy, moje,
że on jest
zabiłeś Yoshiego.
powiem ci tak, jeżeli ma być szczery Miki, moim, zda moim zdaniem Miki jesteś totalnym two-headem i tak naprawdę Szymek fejkował zadanie i mu uwierzyłeś, że jest to Szymek tak naprawdę, ale zagłosowałeś na mnie.
mordercą i był mordercą i to by nie miało kompletnie sensu.
Ej, Mandzio!
Ja skończyłem... Ja skończyłem...
Ale...
Ty?
Maciu, wytyfy!
Ej, nie! Ej, ej,
Ja skończyłem...
Nie no, ale...
słuchajcie! Słuchajcie, mi się wydaje...
Ja zadania skończyłem minutę temu.
Miki był w nawigacji trochę czasu temu, ale był.
A, tak, tak. A jakie, jakie zadanko było twoim ostatnim, Mandzio?
Słucham?
Jakim, jakie zadanko było twoje ostatnie? Co zrobiłeś na piorze?
Odebranie probówek, mój drogi.
Aj, kurczę.
Eee, kurde, ale ja Mikiego widziałem w nawigacji.
Nie wiem, mi się wydaje, że to, że Mandzio teraz strasznie... Miki, a możesz nam powiedzieć tak w trzech zdankach, dlaczego jesteś niewinny?
No, zgłosiłem Zachę.
Oprócz tego, że zgłosiłeś Zachę.
No i jestem niewinny.
No, tro... To trochę brzmi...
No, no to kozak, nie
No to nie...
No ale, ale
no.
Kurde,
Kurde, nie no.
zgłosił Zachę
dobra, lol.
Ale, ale jak serio na
rzeczywiście.
Jednak Mandzio mnie, jednak Mandzio mnie przekonuje bardziej, dobra.
mnie zgłosicie, to śmiesznie, bo kompletnie by to nie miało... Kom...
Jakby Miki, sorry.
What the fuck? Kompletnie by to nie miało sensu, żebym no Zachę od razu zgłosił, jak zabił
Ej,
Co robiłeś przez...
i on od razu się
Stary,
Co, co robiłeś,
przyznał.
jedynym twoim powiedzeniem jest to, że mówisz, że nie jesteś impostorem i krzyczysz głośno wytyfy.
z y, Miki?
No kurde, come on,
Co robi...
Miki, Miki, ty nigdy na nikogo nie naskakujesz, a naskoczyłeś na mnie.
Kurde, no nie wiem.
Nigdy na nikogo nie naskakujesz.
No bo drogą eliminacji to zostałeś ty po prostu.
Dobra, niech będzie, ale totalnie mózg rozwalony.
What the fuck? Ej, wy naprawdę jesteście śmieszni!
Nie wiem.
Dobra, to Mandzio jest.
Wytyfy!
Wytyfy!
To jest Mandzio.
Wytyfy!
Wytyfy, zabiliśmy niewinnego.
Ja mam tak nakręcone teraz w bani.
Ja.
Dla mnie to jest... Nieważne. <laughs> To jest kurde Mandzio jak nic. Mandzio albo Szymek. Tak bez sensu wrzuciliśmy Mikiego, że to jest jakiś dramat. Totalnie. No nie, i teraz nikt nie robi questów. No nie, no to jest Mandzio. To jest Mandzio. Albo Szymek w chu- no nie wiem, albo to jest Szymek, albo Mandzio. Na pewno to nie jest diabeł, no. No i dupa, no. To nie pójdzie. Kurde, no Mandzio mnie zabije teraz, no. No nie. Dobra.
Dobra, diabeł, musimy podjąć decyzję, bo my wiemy, że jesteśmy niewinni.
No to powiem tak.
Albo to jest Szymek, albo Mandzio.
Ej, o dziwo, wydaje mi się, że to nie jest Mandzio, nie?
Chciałbym przypomnieć.
Ale właśnie mi się tak zdaje, że to jest właśnie Mandzio.
Czyżby Szymek walnął se typa, robiąc vloga?
Diabeł, serio, serio, nie, nie, nie.
Ale to też mogło tak być, rzeczywiście.
<laughs>
To jest, wiem, że to jest podejrzane, ale słuchajcie, nie podoba mi się to, naprawdę, to nie jestem ja i nie wiem, co mam wam jeszcze powiedzieć, ale Mandzio strasznie jest podejrzane w tym.
Ale to nie ja.
Jeśli to nie jest nikt z waszej dwójki, to powinniśmy zrobić na Mandzia. Wiadomo, że jeśli mnie zabijecie, to ciągle może wam się udać jeszcze.
Nie, nie może.
Dlatego,
Bo
Dobrze, Szymek, to a
Znaczy...
to jest...
dlaczego, dlaczego w poprzedniej rundzie dla ciebie absolutnie logiczne było to, żeby poczekać na Total Taska, a teraz nie jest?
ponieważ zostało nam jeszcze cały jeden pasek.
O, cały jeden pasek.
Cały...
Kurde.
Więc to znaczy, że ktoś z nas nie zrobił bardzo dużo zadań. Albo mamy ducha, albo mamy ducha, który totalnie strollował nam gierkę, albo, bo, albo po prostu, nie wiem, A B D W mają bardzo dużo do zrobienia, bo
Albo duchy jeszcze robią.
Nie, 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 ja już wszystkie questy mam
ty na pewno nie masz żadnych
Ile?
zrobione.
misji, Mandzio.
A B, ile
Ja mam
Ja
masz zadań?
skończone.
już wszystko zrobione.
Ja też nie mam.
Ja też.
No to Szymek, w czym problem?
No to duchy trolują. Duchy trolują strasznie w takim razie.
Możemy skipnąć Szymek, albo możemy ciebie wypierdzielić.
Mo- może,
Nie, e,
Jak,
możemy, możemy skipnąć.
powiem tak.
jak, jak dla mnie jest to Mandzio. Nie wiem, mam takie
No.
Nie, no
Panowie, mam,
wrażenie.
panowie...
panowie, mam zrobione wszystkie zadania. Poszedłem na górę za reaktor się schować w lewym za turbiną, na samej górze w rogu mapy, żeby mnie nikt tam nie znalazł. Specjalnie nie szedłem na, na kamery, ponieważ wiedziałem, że na kamerach się zdechnie.
Chłopaki, nie, serio. Mi się wydaje, że to jest Szymek, nie? Tak srogo. Sorry, Szymek, ale śmierdzisz mi max.
Szymek nie chciał zresetować, Szymek nie chciał zresetować mapy, chciał zreset, nie chciał zresetować mapy, nawet nie chciał
Dobra. Ja za tym idę.
Nie, ale
zażartować na ten temat.
Dawaj A B Szymka,
debiut, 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 nie, nie, nie,
Ja za tym idę.
imo.
nie, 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 nie. No jesteście głupki w takim razie. Zagłosuję na siebie nawet, bo już wiadomo, że na mnie
Głupki.
Ja pierdzielę, jak to się okaże, to jest Mandzio.
zagłosowaliście. No i
I
O!
powodzenia wam.
Co jest?
Szymek, czemu okłamałeś?
Nie!
Ja pierdolę!
Szymek, czemu okłamałeś? Widzisz, jesteś tego.
No i słusznie, dlatego, że jest remis teraz i słusznie.
<laughs> Ale Szymek, ale dlaczego okłamałeś?
Nara, nara Mandzio, tam idź, idź impostorem gdzie indziej.
Powiedziałeś, że... <laughs> Jest to Szymek powiedział?
Co za głupota.
Tylko bardziej od mordercy nie chcę na moim statku kłamcy.
Jezus, co jest w ogóle? To jest nie do zrobienia w tym momencie. To jest nie do zrobienia, nie mam pojęcia, kto kłamie, kto nie kłamie. Jeszcze, jeszcze dwa questy zostały, czy trzy? No nie. Ja poszedłem sam, przyjdzie mnie zabije ktoś. Eee... No chyba, że duchy w końcu zrobią te taski. Dobra. Nie, nie, nie klikajcie, nie klikajcie. Szymka tu nie ma. Dobra, ja utrzymamy się razem teraz. Dwójkę. Czyli to jest Szymek rzeczywiście. Dobra, jeden quest, jeden quest.
Jest!
Co?
Dobrze, Mandzio, tak!
Co?
Mandzio, Mandzio nie był.
Nie, kto był?
Co?
To był diabeł.
Diabeł był!
Diabeł był.
Ale kto... Kurde, Zaha, niepotrzebnie...
Co?
Niepotrzebnie mi włączyłeś.
Klasyczek! Typy się kłócą, a diabeł chilluje bombę.
Co?
Ale to A B, bo A B potwierdza totalnie diabełu.
<laughs>
No bo totalnie cały czas z nim chodziłem!
Ej, ale wiecie co? Ja się zastanawiam, czemu Young Mikiego wyrzuciliście?
Co diabeł, zwaliłem ci to.
Naprawdę, szczerze.
Czyli dobrze, że dobrze, że Mandzio okłamałem ciebie w takim razie, że zagłosowałem na siebie.
Czemu? Ej. Ej,
Totalnie, no.
Ja nie wiem.
ale czemu na... Ej,
Totalnie, że mnie Okłamałeś, a ja,
Pierdzielę.
Ja mówię, że powiem, że zagłosuję na siebie.
dobrze, że ja głosowałem, zagłosowałem dla siebie, dla mema, co nie?
Ja, ja powiedziałem, że zagłosuję na siebie, to pewnie Mandzio zagłosuje na
Zmiana tego? Zmiana mapki?
Zmieniłem.
siebie, jeśli jest impostorem, że niby haha, zagłosuję na siebie, bo wtedy wiecie.
Ja, ale Mandzio, ty byłeś taki stinky.
Ja wtedy tak.